Zaur, wstawaj, idziemy na urodziny kanału Loida Maliny. Ja nigdzie nie idę, daj mi spokój. No ale dzisiaj są urodziny kanału Loida Maliny, chodź. Nie, ja nigdzie nie idę. O Boże, będą soczki. Co? No to idziemy. Ty, Maciek, a może mu te, te soczki damy na, na urodziny te? Nie dajemy mu żadnych soczków, klocki Lego mu jakieś kupimy albo pieniądze mu damy. No dobra, Boże. Witam wszechwładnego Loida Malinę. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin kanału. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin kanału. E, ty, Lloyd, e, ma, e, masz tutaj ten, e, pieniążki masz na, na te urodziny, nie? Masz. No bierz, nie, bierz, bierz, no.
Cześć, z tej strony Pudding Ninja.
A dzisiaj koncert zagra nam najlepszy Klockozaur! Brawa!
Jak do tego doszło, nie wiem. Przez twe klocki, twe klocki plastikowe oszalałem.
A co to? Soczki nam się w ścianę wjechały? To ja może sobie wezmę ten... Jak nikt nie chce oczywiście ten, nie? To ja... To ja wezmę, nie? Ten. Bier.
Cześć, z tej